Pierwszy rządek od dowiązanej nitki. Jestem w tej samej szerokości, więc zrobiłam jedną krateczkę pełną, przy, przy czym te pierwsze trzy oczka łańcuszka to są z tej nitki, która mi wtedy została, resztę rozsupłałam, dowiązałam i dalej dziergałam, więc jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, pięć pustych i tutaj mam pięć krateczek pełnych, czyli szesnaście słupków, ale uwaga, teraz jeżeli chodzi o, o ten ostatni słupek, czyli szesnasty, to jeszcze raz, to robię ten słupek, ale go nie kończę, więc mam już dwie pętelki na szydełku i dorabiam sobie jeszcze dwie, jeszcze, przepraszam, jeszcze dwa słupki niedokończone, tak abym uzyskała cztery pętelki na szydełku, czyli to jest ten szesnasty słupek, siedemnasty, osiemnasty i dziewiętnasty. I chwytam je po prostu jedną nitką. I teraz nabieram dwa oczka łańcuszka na przejście, nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w ten ostatni słupek z grupy z poprzedniego rządku. O, proszę bardzo, bo chodziło mi o taką skośną krateczkę. I teraz idziemy dalej, robimy cztery puste okienka. Raz, dwa, trzy, cztery. Co tam, Ania, się skradasz? I teraz robimy jedną kratkę pełną, czyli dwa słupki na mostku oczywiście. O. I znowu robimy dalej cztery puste krateczki. Papa.
Papa.
Proszę bardzo, mam cztery puste krateczki i teraz jeżeli chodzi o tą skośną krateczkę, to będziemy robiły tak w drugą stronę, czyli najpierw nabieram sobie dwa oczka łańcuszka, nawijam nitkę na szydełko i tak jak tutaj robiłyśmy, w ten sam sposób, czyli robię niedokończone słupki, prawda? Tak, żeby mieć cztery pętelki na szydełku. Czyli te, w tym momencie mam dwie, trzy, no i cztery będą. I teraz już mogę chwycić je wszystkie jedną nitką. O. Nie wiem, czy to widać, ale tutaj jest troszkę po skosie i tutaj też. I teraz idąc dalej, e, wykonuję do końca motywu z poprzedniego rządku te wszystkie słupki i dorabiam jeszcze jedną e, pełną krateczkę. Jeszcze na koniec to omówię, pokażę, ale na ten moment, żeby to na szybko nagrać. Chociaż mm, szybko się robi, to serduszko no nie jest duże, e, przyjemne w robocie, więc właśnie jeżeli chodzi o motyw na Komunię Świętą, taki prezencik myślę nadałby się. E, oczywiście na święta też myślę, że możemy potraktować jako motyw świąteczny, czy dla dziecka e, taki prezencik. Także można wykorzystać, jeżeli tylko mamy ochotę oczywiście wykonać taki motyw. Na Dzień Dziecka, dla wnuków, dla bliźniaków na chrzciny. <laughs> O, i teraz dorabiamy właśnie jedną krateczkę pełną, czyli dwa słupki na mostku, trzeci słupek opieram o słupek już istniejący. Świetnie. No i dalej cztery, przepraszam, pięć krateczek pustych, bo robiłyśmy wtedy pięć. Raz, dwa, trzy, cztery no i pięć. I teraz e, dorabiam dwie kratki pełne, a więc siedem słupków obok siebie. Mam już trzy słupki, czwarty, piąty, szósty, no i siódmy. A do końca już tylko kratki puste, ale już ich jest niewiele, chyba tylko trzy zostały. Tak, trzy. No i jedna pełna brzegowa. Ok. Raz, dwa, trzy. No i ta jedna pełna brzegowa. I pierwszy rządek od dowiązanej nitki za nami, a już naprawdę niewiele zostało, bo ile? Zaraz przeliczę i powiem Paniom. Po, w całości robótki, przez całość, to będziemy miały jeszcze raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem. siedem przez całą robótkę i później sześć rządków, żeby uzyskać kształt serduszka. Ok, no to mamy, więc jeszcze raz omówię całość. Jedna pełna, trzy puste, dwie pełne, pięć pustych. I tutaj mamy, przeliczmy, raz, dwa, trzy, cztery, może nie, po, policzę słupkami, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście słupków. I później robimy tą krateczkę skośną, tak jak to było pokazane, czyli tam chodzi o to, żebyśmy miały cztery pętelki na szydełku, więc ta krateczka skośna, cztery puste, jedna pełna, cztery puste, krateczka skośna i znowu piętnaście słupków, dwa, cztery, sześć, osiem, dziesięć, dwanaście, czternaście, piętnaście, pięć pustych kratek, dwie pełne, trzy puste kratki i jedna pełna. O, także tak to wygląda. Drugi rządek od dowiązanej nitki. Zaczynamy, jesteśmy w tej samej szerokości, więc jest jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, pięć pustych, trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie, jedna pusta. I tu zrobiłam sześć słupków, dwa, cztery, dobrze mówię, dwa, cztery, sześć, za dużo poleciałam, sześć słupków. I teraz idziemy dalej, będziemy robiły kratkę skośną, ale troszkę inaczej niż poprzednio. Wkuwamy się w, siedem, w siódmy słupek i to trzy razy, czyli robimy trzy słupki z niego.
Raz, dwa, trzy. I teraz nawijam nitkę na szydełko i pomijam pierwszy, drugi słupek, a wkłuwam się w to miejsce, gdzie razem chwytałyśmy słupeczki w poprzednim rządku. O, i mam nadzieję, że to widać. Powstała mi też taka skośna krateczka. I teraz czas na jedenaście pustych kratek, więc robimy raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, dziesięć, no i jedenaście. I znowu będziemy, a tą jedenastą wkłuwam tu, gdzie razem chwytałyśmy te wszystkie nasze słupeczki. Czy to dobrze wyszło? Ojej, chyba w to, tu chyba będzie jednak lepiej. Tak. Ok. I teraz czas właśnie znowu na skośną e, krateczkę. Więc nawijam nitkę na szydełko, pomijam sobie te dwa słupki, a wkłuwam się w kolejny i trzy razy się w niego wkłuwam, wykonując cały czas słupki tradycyjne, nie że niedokończone, zwyczajne słupeczki. O, proszę bardzo. Chodziło mi o, tako, o taką samą sytuację, jak była po prawej stronie. I teraz robię sześć słupków, wkłuwając się jeden do jednego. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć, sześć. Co tam, Ania?
A ja już wiem, jak trzeba zrobić zdjęcie rusza psem.
Jedna krateczka pusta. I teraz dziesięć, dziesięć słupków, bo chodzi o to, żeby uzyskać trzy pełne kratki, czyli już mam tutaj dwa słupeczki, trzy, cztery, pięć, sześć, siedem, osiem, dziewięć, no i dziesięć.
Dalej robię pięć krateczek pustych. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz czas na jedną kratkę pełną, czyli cztery słupki akurat. No i znowu dwie puste do końca rządku. Raz, dwa i jedna pełna brzegowa. Mhm. I to jest koniec drugiego rządku. W trzecim rządku też będziemy miały te skośne kratki, więc myślę, że też go po prostu nagram, żeby nie było wątpliwości. O, popatrzmy, tak to wygląda. A jeszcze raz omówię. Jedna pełna, dwie puste, jedna pełna, pięć pustych, trzy pełne pusta, sześć słupków. Ta krateczka skośna, czyli z trzech słupków wykonana, chwytanych, wy, wy, wyprowadzanych z jednego słupka i następnie tutaj wkłuwamy się pojedynczym słupkiem, żeby zakończyć kwadracik. jedenaście krateczek pustych. Znowu jedna krateczka skośna, więc te trzy słupeczki były wkłuwane w jeden słupek z poprzedniego rządku. Sześć słupeczków, jedna pusta, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, pięć pustych, jedna pełna, dwie puste, no i jedna pełna. Jeszcze będziemy miały cztery skośne krateczki do końca pracy, więc damy radę.
Mama, bo to, bo to nie widzę tak za bardzo, więc sobie usiadłam tutaj.
Poczekaj. Dobrze. E, trzeci rządek pracy i jesteśmy w tej samej szerokości. Jest jedna pełna, jedna pusta, jedna pełna. Trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, pusta pełna, pusta pełna, dwie puste. I dalej robimy dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć słupków. Tutaj spróbuję, bo chcę pokazać. dziewięć słupków. I teraz dalej z kolejnego słupka się wkłuwamy. Raz, dwa, trzy razy, czyli trzy słupki wyprowadzamy z tego pojedynczego. Nawijam nitkę na szydełko i wkłuwam się w kolejny słupek, wykonując nowy. Więc znowu mam tą skośną taką krateczkę. I teraz kratki puste. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć powinno ich być.
To robimy. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Ok. I teraz znowu będziemy robiły um, kratkę skośną, więc nawijam nitkę na szydełko i w kolejny słupek się wkłuwam trzy razy, w sensie wykonując trzy słupki z niego. O, o to mi chodziło. Natomiast dalej już normalne, pełne kratki wykonuję, akurat mają być trzy.
Nie zapomnijcie za, zalajkować ten kanał.
O! <laughs> O! Tu już mam dwie pełne i teraz wkłuwamy się dosłownie w słupeczki te ze, ze skosu, które pochodzą, ale jeden do jednego. I tak samo było po prawej stronie, zapomniałam o tym wspomnieć. O, w tym miejscu też. W te skośne słupki też normalnie jeden do jednego się wkłuwałam, wykonując krateczkę pełną. No i teraz już czas, żeby zrobić dwie krateczki puste. Raz, dwa. I na przemian teraz cztery krateczki, czyli pełna pusta, pełna pusta. A, jeszcze chwilkę, Aniu. Ania, ty byś pomalowała ten obrazek zimowy fajny. Co? Teraz trzy krateczki pełne. Trzy puste.
No i teraz na, do końca na przemian, czyli pełna, pusta, pełna. I to jest koniec naszego rządka, ale jeszcze go chcę raz omówić dla pewności. Natomiast kolejne rządki już bez skośnych krateczek. Pod sam koniec jeszcze będą krateczki skośne, ale to też razem je wykonamy, więc myślę, że nie będzie problemów. O,
Teraz mi lepiej.
lepiej?
No.
No i tak, rządek wykonany, więc pełna, pusta, pełna, trzy puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, pusta, pełna, pusta, pełna, dwie puste. I tutaj mamy, może policzę słupeczki najpierw, dwa, cztery, sześć, osiem, dziewięć słupków. Później robimy te trzy y, słupki wkłuwane razem w jeden słupek z poprzedniego rządku. Pojedynczy słupek już tradycyjnie. Tutaj mamy pięć krateczek pustych. Krateczka skośna na tej samej zasadzie, czyli trzy słupki wkłuwamy w jeden słupek z poprzedniego rządku, dziewięć słupków zwyczajnych, dwie puste, pełna, pusta, pełna, pusta, trzy pełne, trzy puste, pełna, pusta, pełna. O, także tak to wygląda. A kolejne rządki będą łatwiejsze, bo nie będzie tych skośnych, więc na zasadzie tylko omówienia je, je wykonam. No i już mamy czwarty rządek od dowiązanej nitki. Aniołki coraz bardziej się wyłaniają. E, tutaj tylko omawiam, bo tutaj są zwykłe krateczki, więc nie będzie problemu. Jedna pełna brzegowa, jedna pusta, cztery pełne, a więc trzynaście słupków, trzy puste i teraz na przemian pełna, pusta, pełna, pusta, dwie pełne, pusta, trzy krateczki pełne, czyli dziesięć słupków obok siebie. Oczywiście wkłuwamy jeden do jednego, nawet tu, gdzie miałyśmy te skośne słupeczki. Dalej pięć krateczek pustych, znowu mamy trzy pełne, czyli dziesięć słupków, jedna pusta, dwie pełne, czyli siedem słupków, pusta, pełna, pusta, pełna, trzy puste, cztery pełne, a więc trzynaście słupków, pusta, pełna. Zerknijmy sobie jeszcze raz.
Piąty rządek od dowiązanej nitki, czyli z drugiej strony robótki. Idziemy ku górze tym razem i zaczynamy od krateczki pełnej, trzy puste, pełna, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, trzy pełne, czyli dziesięć słupków, jedna pusta. I tu mamy cztery krateczki pełne, a więc trzynaście słupków obok siebie, pięć kratek pustych. I znowu cztery pełne, a więc trzynaście słupków, jedna pusta, trzy pełne, a więc dziesięć słupków, dwie puste, dwie pełne, dwie puste, pełna, trzy puste i pełna. Zerknijmy sobie jeszcze raz na rządek.